Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tym razem chciałbym opowiedzieć Wam o książce, którą ostatnio czytałem, i jest to książka pod tytułem Demony Rosji, napisana przez Witolda Jurasza. Zapraszam. Zacznijmy oczywiście, jak zawsze, od jej krótkiego streszczenia. Książka ta została wznowiona w okolicach, znaczy już po rozpoczęciu wojny z Ukrainą. O, jesteście tutaj. A, szybka przerwa i zaraz sobie wróćcie do wideo. To wideo jest sponsorowane głównie przeze mnie i, i przez moją pracę etatową, czyli zasadniczo chodzi tu o programowanie. Jestem programistą sklepów i stron internetowych z doświadczeniem od dwa tysiące szesnastego roku, więc zasadniczo jestem w stanie zrobić wszystko, <laughs> jeśli chodzi o strony i sklepy oczywiście. No i, no i adres mojej strony, na której możecie się ze mną skontaktować, jeśli chcielibyście mieć jakąś stronę lub sklep w promocyjnej cenie, bo wystarczy, że podacie gdzieś tam w temacie wiadomości skrajnieskonczony, czy w inny sposób to zasygnalizujecie, to ten adres pojawi się gdzieś tutaj na tym, na, w tym segmencie wideo. Adres to codeme kropka e u. A jeśli potrzebowalibyście czegoś dużo większego, co stworzyliby dla Was profesjonaliści w Reakcie, w Gatsbym, w Next kropka J S-ie, to również takich ludzi znam i <laughs> gorąco zachęcam do kontaktu ze mną. Myślę, że będę w stanie przekazać informacje o Was. No i to wszystko. Dzięki i zapraszam do oglądania dalej.
Standardowo jest to tak zwana literatura, literatura wojenna ukraińska. Autor w niej odnosi się zasadniczo głównie do Rosji, Rosji, w której pracował jako pracownik ambasady w Moskwie tam na początku lat dwutysięcznych. I zasadniczo tylko ostatni rozdział jest poświęcony współczesności, a może właściwie ostatnie dwa rozdziały, ale tak to całość jest dość opisująca dość inne czasy. No więc tutaj mamy, powiedziałbym, taki standardzik, że te wznowienia wraz z tym, jak temat Rosji nas rozpalił, się popojawiały gdzieniegdzie. I, i autor skupia się w niej zasadniczo głównie na y, tym, y, jaki charakter mają Rosjanie y, stricte w Moskwie, ewentualnie w największych miastach. Stoi na mocnym stanowisku, że zasadniczo wieś rosyjska nie ma żadnego większego sensu i, i, i nie ma żadnego wpływu politycznego, więc, więc jakby stoi w kontrze do y, tej korespondentki pani Barbary, która mówiła, że żeby zrozumieć Rosję, trzeba wyjechać na wieś. No, oprócz tego standardowo krytykuje nasz tutaj obecny rząd za to, że, za to jak nie rozumie właśnie Rosji, no i za jakieś tam antykomunistyczne ciągotki, gdyż bodajże zarówno, gdyż bodajże chyba ojciec pracował, ojciec autora pracował w Też na placówkach chyba zagranicznych, czyli wiadomo, że był związany po prostu z P R L-owskim aparatem. No i oczywiście, nie wiem, z książki można wywnioskować, że autor jest taki dość, że to, co on, że to, to, co on tutaj piętnuje u Rosjan, czyli właśnie takie patrzenie z góry na słabszych, to, że jakoś też mu się wbiło w krew i czuć było jakąś taką jego arogancję gdzieś tam w trakcie, ale o tym może za chwilę, bo przeczytałbym jedyny cytat, jaki tutaj zaznaczyłem podczas jego, podczas czytania tej książki. I tutaj mamy tak. Tym, co mnie przeraża, gdy obserwuję propagandę znacznej części polskiej prawicy, jest to, do jakiego stopnia korzysta ona ze wzorców, które pamiętam z czasów pracy w Rosji. Nie oznacza to oczywiście, że posługujący się tego rodzaju chwytami są rosyjskimi agentami, czy też nawet, że są prorosyjscy. Jeżeli przyjrzeć się propagandzie radykalnych salafitów, którzy w niemieckich, belgijskich i brytyjskich meczetach radykalizują młodych ludzi, którzy w efekcie przystąpili do państwa islamskiego, to widać wyraźnie, że wrogość wobec homoseksualistów łączy obskurantów i wszeteczników wszelkiej maści. Innym podobieństwem do tego, co pamiętam z Rosji, a który zauważam w tym wypadku częściej po stronie tak zwanych liberałów niż po stronie prawicy, jest ledwie skrywana pogarda dla ludzi biedniejszych. I to powiedziałbym, że był <laughs> jedyny jakiś ciekawy cytacik, który, który yy, znalazłem czytając jego książkę. No a jeśli chodzi o samą moją ocenę całości, no to muszę powiedzieć, że no, że autor tutaj opowiada różne anegdotki z życia. Jest to dość krótka książka. Czyta się ją dość sprawnie, no ale nie wiem, czy, czy liczyłem tutaj na coś więcej. Jeśli chodzi o tą, powiedzmy, taką literaturę ukraińską albo literaturę wojenną, czyli o wszystkie te książki, jakie ostatnio czytałem w związku tutaj z wojną, no to myślę, że Myślę, że ją umieściłbym gdzieś tak na trzecim miejscu pewnie. Wydaje mi się, że najciekawsza była biografia Putina. Później jeszcze niezrecenzowany, ale który zamierzam wam zrecenzować w przyszłości, Spokojnie o wojnie Wolskiego. Później ta książka, no a na końcu myślę najsłabsza była Mafia Putina. No niemniej jednak nie mogę tutaj dać lepszej oceny niż siedem na dziesięć. A można poczytać, być może można się czegoś dowiedzieć nowego, ale czy jakoś tak specjalnie warto, to nie wiem. Być może jeżeli ktoś chciałby czy to podróżować do Rosji, czy pracować w, no, w służbie zagranicznej, w ambasadach, no to być może z tej, z tej książki wyciągnąłby coś więcej, no i byłaby dla niego ciekawsza. No dla mnie tak było w miarę okej, ale no na pewno ten, kto ją polecił, no to powinienem uważniej yy, <laughs> sięgać po tej osobie polecenia, bo pamiętam, że otrzymałem gdzieś tam rekomendację, że to jest super jakaś tam książka, bardzo, bardzo polecana. No a wyszła, wyszedł taki średniaczek. I to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie filmiku. Do zobaczenia. Myślę, że już za tydzień. Cześć.
Доброе утро, вечер. Большое спасибо за то, что выслушали рецензию на книгу «Бесы России», написанную Витольдом Юрашем, бывшим дипломатом. Как видите, у нас, русских, есть свои бесы и сотни лет тяжелой, тяжелой истории. Как сказала Светлана Алексиевич в книге «Цинковые мальчики». Водка. Книги и водка. Здесь тайна русской души, здесь надо искать основы русского патриотизма. Мы верим словам. А пока спасибо за просмотр видео, я призываю вас подписаться, поставить лайк и поделиться. Увидимся на следующей неделе. Лишь бы не спился до смерти.